Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam Was na kolejny odcinek z PC Building Simulator 2. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od diagnozowania komputera. Cześć, tutaj znowu Joe. Okej, sytuacja jest naprawdę do bani. Komputer grzeje się jak szalony. Jestem przekonany, że tym razem to coś znacznie poważniejszego. Jakaś wielka awaria. Możesz jeszcze raz użyć swoich czarów i sprawdzić, w czym tkwi problem? Udało mi się zrealizować to duże zamówienie, ale muszę teraz pilnie wystawić fakturę. Zamówili babeczki udekorowane na wzór postaci z kreskówki Binseya? No ciekawa nazwa. Wyszło idealnie. Ej, a może zrobię malutkie babeczki w kształcie komputera? Popracuję nad tym. Czekam na zwrot peceta. Dzięki za pomoc. Więc tutaj będzie trzeba kolejny raz zdiagnozować właściwie tutaj właśnie problem. Więc no, będzie ciekawie. Natomiast drugie zlecenie, które akurat dzisiaj będzie podczas, czy dzisiaj jest 16 listopad, znaczy w grze, więc jest tutaj też kolejne zlecenie na dostosowanie. Mam problem, pomożecie? Męczy mnie patrzenie na ten stary komputer. Czy możecie całkowicie okleić obudowę naklejkami z motywem Shovel Knights? Nie jest tak szybki jak kiedyś i pojawia się wiele dziwnych komunikatów. Dasz radę coś z tym zrobić? Więc tutaj no, będzie trzeba właśnie umieścić naklejki plus zrobić skanowanie. No i ogólnie też zaakceptuję to zlecenie. Dobra, dwa komputery dotarły, więc zaczniemy. Zobaczymy, co tutaj, gdzie tkwi tutaj problem. Więc tutaj będzie trzeba użyć właściwie aplikacji środki termoprzewodzące. I tu już widzę, że problem chyba jest na... No właśnie, to jest ciekawe. Albo na płycie głównej, że jakby cała płyta główna do wymiany, ale wydaje mi się, że problem jest chyba Zaraz, chwila. Wezmę ten kabel, podłączę. Aha. <laughs> Zaraz, chwila, chwila, chwila. Coś się... Dobra, to chyba tak. Problemów z procesorem nie ma. Znaczy zobaczymy, czy to faktycznie tutaj problem jest. Tkwi w procesorze. Bo wydaje mi się, że... Nie wiem, tutaj chyba jest problem chyba na karcie graficznej. Dobra, zdejmę ten procesor i zobaczę, czy tak właśnie jest. No, procesor nie jest zepsuty, więc tutaj jest winowajcą jest płyta główna. Niestety. Niestety tutaj płyta główna pójdzie do wymiany. Ale dobrze, że w poprzednim odcinku kupiłem te dwie umiejętności. Więc tutaj już instalacja płyty pójdzie o wiele szybciej. No, dokładnie w ten sposób. No i teraz zobaczymy, czy to faktycznie jest tutaj problem na płycie głównej. Tak. I teraz pytanie jest tego typu, czy... Bo ja tu mam kilka, właściwie mam dwie płyty główne. Tylko zaraz, jaki tutaj jest procesor? Procesor jest Skylake, ale właśnie tutaj jest też właśnie ten parametr timingi fabryczne Kaby Lake, więc jakby ten procesor pasuje na dwie rodzaje płyt. Więc jeśli właśnie w ten sposób, to tak naprawdę mogę użyć tej płyty i tej płyty. Natomiast problem jakby też w tym, że No właśnie, maksymalna pamięć RAM to jest 3000, to jest 2800, a tu było 3800. Dobra, zobaczę, czy da się to zainstalować. Znaczy pytanie, czy to zadziała. Jeśli nie, no to będzie po prostu trzeba kupić. Dobra. Więc to tak na szybko zobaczę. Dobra, karty graficzne jeszcze zainstalować trzeba. No właśnie, problem teraz w tym, że ta płyta główna nie obsługuje podwójnych kart graficznych, więc po prostu będzie trzeba tamtą kupić płytę. Okej, dobra, to pousuwam. Zdejmę tę pamięć RAM. Okej. Dobra, więc tutaj będzie trzeba kupić płytę główną. Dobra, chwila. Jaka ta płyta główna tam była? Z270. Okej. Dobra, więc płyta już jest zamówiona. Natomiast no i tutaj idealnie się zmieszczę właśnie, jeśli chodzi o ten budżet na części. Ale dobra, przyjdę tutaj do kolejnego zlecenia, czyli tutaj zastosować, umieścić naklejki na obudowie.
Shower. Czy inaczej to zrobię? Dobra, i tutaj dowolne jakieś naklejki z kategorii Shower Night. Więc nie wiem, po prostu wezmę pierwszy z brzegu. Tylko pytanie, czy... Dobra, jeszcze tutaj skanowanie trzeba zrobić. Uhuhu. Wykryto problem, system Mega został zamknięty, aby zapobiec uszkodzeniu komputera. Dobra, jeszcze raz, co tutaj dolega? Tu widzę, jakiś problem jest. Dobra, teraz zadziałało, ok. Więc dobra, tam niech się robi skanowanie, natomiast tutaj zobaczę, czy... No tutaj jakiś mail, no to usunę. Natomiast tak, tutaj jest zlecenie na chłodzenie wodne. Dobra, ciekawe tu jest, dobra. No dobra, to zobaczymy z tym zleceniem na chłodzenie wodne. Hej, nie wiem, czy obserwujesz wyścigi juniorów, ale jestem dobrze rokującym kierowcą wyścigowym. Przynajmniej byłem, dopóki nie zawieszono mnie na resztę sezonu. To totalny żart, organizatorzy się na mnie uwzięli. No bo jak do diabła mam przy takim poziomie adrenaliny dostrzec czerwoną flagę z pokładu go-karta? No ale skoro sezon się dla mnie zakończył, postanowiłem podbić świat streamerów symulatorów wyścigów. Że jest rozczarowany, że cała klasa poszła w błoto, więc kupił mi ten wypasiony nowy sprzęt. Pod warunkiem, że nie będę mu zawracał gitary. Problem w tym, że asystent zapomniał dodać chłodzenia wodnego do karty graficznej, a ja potrzebuję każdej możliwej przewagi, żeby pokonać konkurentów. Dasz radę to ogarnąć i dodać takie chłodzenie do mojej pętli? Więc tutaj będzie trzeba zamontować chłodzenie wodne na karcie graficznej. No to jest w sumie w miarę łatwe zlecenie, bo niekiedy są zlecenia o wiele trudniejsze. Sklep z customowym chłodzeniem wodnym. To zlecenie wymaga użycia sklepu z niestandardowym chłodzeniem wodnym, które można teraz zainstalować przy użyciu aplikacji Dodaj usuń programy. Dodaj usuń programy dostępnej na Twoim komputerze. Więc dobra, tutaj jest kolejny samouczek dotyczący właśnie tego chłodzenia wodnego. Ok. Udało się zamówić kartę graficzną. Realizację zlecenia będzie można kontynuować, gdy dotrze dostawa. No więc spoko. Ogólnie tutaj właśnie zamówiłem gotową kartę graficzną z chłodzeniem wodnym. No ale okej, dobra, więc tutaj zamknę na razie ten sklep, natomiast muszę otworzyć tutaj skrzynkę odbiorczą. I dobra, więc tak, tutaj skanowanie się zakończyło. Teraz czyszczenie tych plików trzeba zrobić. Tak, tutaj to zlecenie jest zaakceptowane, więc tutaj jedynie właśnie tu kartę graficzną wymienić. No i tutaj jeszcze jest kolejne zlecenie na ulepszenie, ale to za chwilę. Dobra, tu skanowanie już zakończone, więc tutaj mogę odebrać nagrodę. Spoko. No, jest kolejne zlecenie na ulepszenie. A ja, coś za wolno chodzi. Mój aktualny dysk trochę nie daje rady. Wymieńcie go. 4000 GB powinno wystarczyć. Czy możesz pomalować obudowę na kolor czerwony? Dobrze byłoby zainstalować na tym komputerze oprogramowanie typu. Możesz się tym zająć? Więc tak, tutaj od razu dam tak na instalowanie oprogramowania. I tutaj właśnie kupić dysk, który ma... Znaczy tutaj zwiększyć przestrzeń dyskową do 4 terabajtów. Więc tutaj już 1 terabajt jest w tym komputerze. Więc tutaj wystarczy dołożyć jakby 3 terabajty. I to powinno być w porządku.
Ok, więc wszystkie części kupione, więc można na kolejny dzień roboczy się przerzucić. No i dobra, części przyszły, więc to płytę główną wymienię. Dobra, gdzie ta płyta główna tutaj jest? Dobra, spoko. Znaczy nie, desk jest. Karty graficzne. Teraz zainstalować. No i procesor, ten co był. I tutaj od razu już pootwieram tę blokadę na kości pamięci RAM. A, tu widzę, że jedna nie jest otwarta. Okej. A, tutaj nie. Jedno otworzyłem. Nie wiem, już sam nie wiem, co ja przed chwilą zrobiłem. Procesory. XD. Dobra, i teraz pytanie, czy będzie to wszystko w tym zleceniu. Tak, wszystko. Komputer już działa, więc spoko. Więc możemy już odebrać tutaj nagrodę. O, widzę, że w następnym odcinku będzie naprawdę ciekawie. Okej, dobra, tutaj już mogę to usunąć. No i teraz zabierzmy się za te zlecenie dotyczące wymiany karty graficznej. Tutaj po prostu trzeba pierwsze te kable usunąć, właśnie tą kartę graficzną i tak. Tutaj trzeba będzie opróżnić pompę. Usunąć teraz wszelkie tutaj zainstalowane rurki chłodzenia wodnego. No i teraz zaczniemy zainstalować właśnie tą kartę graficzną.
Dobra, teraz tak, rurki. Zamontowano kartę graficzną z chłodzeniem wodnym. Gotowe. Karta graficzna została podłączona do pętli chłodzenia wodnego komputera. Teraz wystarczy podłączyć przewody do karty graficznej, założyć obudowę i sprawdzić, czy komputer się uruchamia. Jeśli wszystko w porządku, można przekazać sprzęt klientowi. Dobra, tutaj już panel boczny założę. No już komputer jest gotowy do oddania. Dobra, kolejne zlecenie to jest właśnie dotyczące dołożenia tutaj dysku 4 terabajty, znaczy zwiększenia tutaj pojemności do 4, ale tutaj wziąłem właśnie dysk 3 terabajty. No i tutaj bez problemu będzie ok, tylko jeszcze zobaczę, czy to wszystko. Dobra, tutaj odbiorę nagrodę. Czy możesz pomalować obudowę na kolor czerwony? A tu jeszcze jest na dostosowanie. Ok. I oprogramowanie. Zainstalować. Dobra. Dobra, oprogramowanie jest zainstalowane, więc jeszcze tutaj nałożenie koloru. Przezroczystość nie, zastosuj do szkła.
No i spoko. Okej, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych odcinków właśnie z gry PC Building Simulator 2. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.